Witajcie! Jak ostatnio odnosiłem chłopakom tego potwora 150-watowego, co był na Buckarium, z bólem serca i z łezką wokół, to na półce zobaczcie, co znalazłem. Są już te nowe lampy MJL165 Maxspecta. One się nazywają Maxspect Jump. Więc my sobie dzisiaj zobaczymy, co tu na pudełku, jak ta lampa wygląda. Sprawdzimy sobie aplikację. Odpalę ją na jakiejś kostce, żeby zobaczyć, jak to świeci najpierw. Niestety jeszcze nie ma morskiego, ale niedługo się to zmieni. Także jak chcecie zobaczyć, jak ta lampa świeci na morskim, to pewnie już u Chopina jest film, także tu Wam dam linka. A my co? A ja mam dwie sztuki, więc spróbuję je ustawić oczywiście pod słodkie. I zainstalujemy je na Buckarium. Także zapraszam serdecznie na film. Dobra, co my tu mamy na pudełku? Maxspect Jump MJ-L165 LED Lighting System. Tyle z tej strony. Masz pytania, wejdź na stronę, zarejestruj się. Jakieś piktogramy. Model, numer seryjny. Adres strony, Facebook. I tyle. Na pudełku niewiele. Dlatego ja... Co tu jest jeszcze ciekawego? Słuchajcie, jest pełne spektrum z technologią wielofazowej temperatury barwowej. To jest taka autorska technologia Maxspecta, która umożliwia zmianę kolorów bez utraty wydajności. Inne systemy poświęcają około 40% swojej mocy, żeby zmienić kolor. A tutaj między 62 a 65 W, bo 65 W to jest maksymalna moc lampy, przy zmianie kolorów w ogóle nie tracimy na wydajności. Dodatkowo jest zupełnie nowa platforma w chmurze Synergy, umożliwiająca oczywiście zdalne sterowanie systemem z dowolnego miejsca na świecie. Kolejna rzecz, mamy światło księżyca z automatycznym cyklem księżycowym. Jest również biblioteka profili, gdzie możemy sobie nasz profil zapisać, wysłać, załadować na później, wziąć od kogoś, dać koledze. Wiecie, nasze koralowce rosną dobrze, to możemy się pochwalić innym, co żeśmy ustawili. Z fajnych rzeczy, oczywiście jeszcze do koralowców, to jest harmonogram aklimatyzacji dla Twoich koralowców, aby przystosowały się do nowego światła.
Ja nieraz widziałem, jeżeli ktoś zmienia lampę, znaczy pół biedy, jeżeli ma tą lampę od nowości, to oczywiście nie musi nic aklimatyzować, czyli no też musi, ale jeżeli ma lampę jakąś tam, nie wiem, 30-40 W, zupełnie inne spektrum, zakłada to i koralowce oczywiście się buntują, coś im nie pasi, więc możemy sobie ustawić taki harmonogram, żeby one się nam zaklimatyzowały i jak najlepiej nam żyły, nie? Tu Wam jeszcze wklejam po lewej stronie oczywiście specyfikację techniczną, nie jest jakaś super ekstra, ale to daje to, co znalazłem, nie? I po prawej stronie macie jeszcze rozmieszczenie i kolory diod. Gruba książeczka, jest po polsku. Jak zwykle nie ma lipy, sprawdzono przed wydaniem, wpisane numery seryjne. Polski był zazwyczaj tutaj, jest. Czyli co w komplecie powinien być uchwyt, lampa, zasilacz i przewody. Jak ten uchwyt zainstalować? Trzeba sobie pobrać aplikację. Tutaj jest kolejna fajna rzecz. To logo to wyświetlacz. Pokazuje nam tu różne kolory i trzeba tu doczytać, co dany kolor oznacza. Jeżeli się pali na niebiesko, tryb manualny, jeżeli na pomarańczowo auto, ustawione presety, czyli jakieś tam nasze rzeczy. Kolejne ułatwienie, tak jak już Wam mówiłem, jest ta nowa Synergy w chmurze, czyli zawsze było tak, że był telefon, ten sterownik Wi-Fi i dopiero lampa. Tu jest o wiele łatwiej, bo mamy samą lampę i jej smartfona. Prościej się po prostu tą lampą steruje. Patrzę, co tu jest jeszcze. Tryby pracy i kolorki się wtedy zmieniają. No dobra. Swoje waży. Metalowa. Porządny wielki wiatrak. Tutaj logo z wyświetlaczem. Tutaj widzicie, jaki jest system odprowadzania ciepła. Jak turbina w odrzutowcu. No w końcu to Maxspect, nie? I nasze moduły. Ale patrzcie, jakie dziwne, to jest chyba takie rozpraszające światło. Nie jest gładkie, przeźroczyste. Tylko to jest taka nakładka, jakby, wiecie.
Wszystko metal. Co tu mamy dalej? Zasilacz. Kabel do zasilacza. I nasz uchwyt. Składający się z kilku części, więc trzeba będzie się posiłkować instrukcją. No dobra, to zabieramy się za składanie uchwytu. Tak to się prezentuje. Tutaj mamy jeszcze dwa przyciski. A to jest nasz uchwyt regulowany jak chcemy. Ja będę miał małą kostkę, więc dajmy sobie to, o, coś takiego.
I mogę, zobaczcie, fik. Ten przewód tutaj schować. To jak jeszcze by nam to bardzo przeszkadzało, to mamy takie uchwyty do tych kabli. Możemy je tu sobie ładnie poprzypinać. Ja nie będę tego instalował. I takie cudo. Zobaczcie jeszcze na to, na jakie akwaria to pasuje. No na każde. Tu jest kurczę ze 4 cm miejsca. No to co, idziemy na jakąś kostkę to postawić i zobaczymy, jak to świeci. Lampa na kostce prezentuje się tak. Ta kostka jest o wiele za mała, bo to jest tam raptem 30 na 30. No morskie to powinno być co najmniej 40 na 40, wtedy by ta lampa pasowała. No ale nic, zrobimy sobie tutaj zabawy z aplikacją. Postaram się Wam pokazać, jak to świeci. Jeszcze po włączeniu z automatu nam się świeci logo na niebiesko. I kolor jest taki, wiecie, ja się znam na kolorach jak kurczę na gwiazdach. Dobra, aplikacja jest zainstalowana bardzo prosto. Zeskanowałem kod QR, dodałem urządzenie, wpisałem hasło do Wi-Fi i wchodzimy do naszej lampy. I tu mamy akurat ustawienia manualne. Wszystko na 0 i zróbmy tak. Ciepły. 100%. Czerwony. Zielony. I tu już zobaczcie, jak wyskakuje niebieski w kosmos. Bo jednak tych diod jest bardzo dużo. Ale ja, jak będę chciał to sobie zrobić u siebie w słodkim. O! To zrobię sobie coś takiego, chociaż trochę za bardzo niebieskie. O, takie coś sobie zrobię. Albo takie. O, coś takiego sobie wyczaruję do słodkiego. No dobra, ale to nie jest słodka lampa. <clears throat> Więc ustawmy to pod morskie. UV zostawmy. Temperatura, patrzcie. Wszystko żeśmy robili w granicach temperatury 12 000 kelwinów. No to jest mistrzostwo świata. Teraz wejdę na 20 000 kelwinów.
Jest zupełnie inne światło, zupełnie inny wykres. I to jest magia tej lampy. Także to jest ewidentnie podmorskie. A jakby tak się chciał bawić na słodkim, to nic nie stoi na przeszkodzie. Wchodzę sobie na 12 tysięcy. I proszę bardzo. I mam słodkie. Morskie. Bajka. Nie no, sterowanie super. Szczególnie ta opcja, że się w obrębie danej temperatury bawimy. No dobra, ale tu oprócz takich ręcznych zabaw na pewno są automaty. Łatwe ustawienie. Tryb automatyczny. No i tutaj jeżeli mamy koralowce, no to już nie dla mnie. To jakby to było morskie, to wtedy tak. No dajmy sobie SPS-y i LPS-y. Jaka temperatura barwowa? Dajmy 20 tysięcy. Wybieramy wschód, zachód słońca. No, lampa się zgasiła. I mamy coś takiego, patrzcie. Tutaj mamy na dole procentowo, jak to będzie świecić, a jak tu sobie jadę po osi czasu, to zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Zapisz ustawienie, mogę wysłać koledze. O, mogę tu wejść w ten punkt i sobie ustawić, że jednak to będzie o tej godzinie coś takiego. Jaka bajka. No bo chcę 100%. Tada. Potwierdzam. Zapisane, bo to jest tylko symulacja. Co my tu mamy? Podręcznik i automatyczny. A podręcznik to jest coś takiego. I cały czas, patrzcie, 20 tysięcy, dajmy sobie 16. Co tu jeszcze mamy? Księżyc. Fazy księżyca. Mamy kolor niebieski, ciepły biały, jakieś jasności. 15 dzień w cyklu księżycowym. No możemy sobie nawet księżyc ustawić, ale jajca. Automatyczny. No dobra, no tutaj na pewno możliwości jest miliard. Co to jest? Aklimatyzacja, zobaczcie. Ile dni będzie trwała aklimatyzacja i jaka początkowa jasność. Bieżąca, dni, które upłynęły. Super. Tu jest aktualny czas, tak, 11:40. Elegancja Francja. Świetna aplikacja, naprawdę. No dobra, aha, jeszcze sobie tylko tu wejdziemy, żeby się coś tu zapaliło. Podręcznik niech będzie na 12 tysięcy. Ja już wiecie, ustawiam sobie pod To słodkie, nie? Dobra. Instaluję to na Buckarium. Zobaczymy, jak to będzie świecić na Buckarium. Proszę bardzo, dwie lampy zainstalowane. Ustawione jest 12 tysięcy kelwinów i tutaj po lewej Wam wklejam dokładne ustawienia. No jest jeszcze rano, więc tutaj tak nie widać, jak to świeci. Poczekamy do wieczora. No jak widzicie, można ustawić taką lampę morską do akwarium słodkowodnego. Dzięki temu, że mamy operowanie w tych 12 tysiącach kelwinów, bo jakbym ustawił na 20 tysięcy, a w sumie zaraz ustawię, to zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Pokażę Wam każde ustawienie tych kolorów, żebyście mieli zestawienie. No dobra, czekamy do wieczora. No to podsumujmy sobie nasze lampy. Jak sami widzieliście, aplikacja daje nam nieograniczone możliwości. Mimo że lampa jest stricte pod zbiornik słonowodny, my bez problemu możemy przy tej temperaturze 12 tysięcy kelwinów ustawić sobie pod akwarium słodkie. Jak na wcześniejszych filmach widzieliście, my żeśmy z Zenonką też pewne lampy ustawiali pod słodkie. Tu macie zdjęcie, jak te lampy wyglądają w praktyce. Mają taką niecenzuralną nazwę, to nie będę mówił. <laughs> Ale no co? Ta dzisiejsza lampa oczywiście dostępna jest w Trzmielu. Link i opis w opisie filmu. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć.